Dziś z sercem pełnym nadziei, ale także z poczuciem pilności, chcę podzielić się z wami niezwykłym przesłaniem, przesłaniem, które może przemienić nie tylko wasze życie, ale także nasz wspólny sposób patrzenia w przyszłość. Jest to powołanie, zaproszenie do przygotowania się duchowego i moralnego, nastawienie czoła szybko zmieniającemu się światu, pełnemu wyzwań, ale także pełnym obietnicy Bożego światła, które czeka, aby zajaśnieć. Wyobraź sobie spokojną noc, zanurzoną w ciszy. Świat wydaje się spać, ale w ciemności pojawia się głos. Miękki, ale stanowczy głos szepczący, ta chwila jest bliska. Aby usłyszeć. To przydarzyło się Agnese Sasagawie, wizjonerce Akity, kobiecie, która poświęciła swoje życie modlitwie i jedności z Bogiem. W zaciszu swojego domu w Japonii Agnese otrzymała ostatnią wiadomość. Duchowe świadectwo, które może być kluczem do zrozumienia nadchodzących burzliwych czasów. Zanim podzielę się z wami tą niezwykle ważną wiadomością, zachęcam was do zatrzymania się na chwilę. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i dołącz do mnie w tej modlitwie. Panie Wszechmogący, otwórz nasze serca i umysły. Spraw, abyśmy byli otwarci na Twoje słowo przekazane przez Twoją służebnicę Ines. Daj nam odwagę, by stawić czoła prawdzie, nawet jeśli jest ona trudna do przyjęcia. Umocnij naszą wiarę, oświeć nas swoim światłem i pomóż nam być narzędziami Twojej miłości w świecie, który tak potrzebuje nadziei. Amen. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, zapraszam Cię do napisania w komentarzu Amen. Jest to prosty, ale potężny gest, który jednoczy nas jako wspólnotę wierzących, którzy chcą się wspierać i razem przechodzić przez nadchodzące trudne czasy. A teraz, drodzy przyjaciele, przygotujmy się na usłyszenie słów Ines. Jego słowa są darem, zaproszeniem, aby odpowiedzieć na Boże wezwanie z wiarą, siłą i miłością. Moje dzieci, zaczyna Ines, czas wielkiego ucisku jest bliski. Widziałam, jak łzy dziewicy Maryi płynęły obficie, zraszając suchą krainę naszych serc. Niebo woła o ludzkość, która coraz bardziej schodzi z drogi sprawiedliwości. Te słowa to nie tylko ostrzeżenie. Są krzykiem alarmu, który wzywa każdego z nas do głębokiej introspekcji. Agnese kontynuuje, widzę burzę na horyzoncie, nie tylko na niebie, ale także w sercach ludzi. Wiara słabnie, miłość ochładza się, a nienawiść rośnie jak trujący chwast w niegdyś bujnym ogrodzie. Czy te słowa nie opisują doskonale naszego dzisiejszego świata? Rozejrzyjmy się wokół siebie, wojny i konflikty niszczą całe narody, rozpadają się rodziny, sama natura zdaje się buntować przeciwko nam ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi. Czyż nie są to znaki, o których opowiada nam Agnes? Ale na tym nie kończy się jego przesłanie. Oferuje nam bardziej szczegółową wizję tego, co nas czeka, wizję podzieloną na trzy główne testy.
Pierwsza próba, wyjaśnia Agnese, będzie szokiem, który wstrząśnie fundamentami ziemi nie tylko fizycznie, ale i duchowo. Wielu straci wiarę, inni odnajdą ją w głębinach rozpaczy. Szok ten stanowi nie tylko wydarzenie zewnętrzne, ale także kryzys wewnętrzny. Wielu z nas, w obliczu cierpienia, zastanawia się, gdzie jest Bóg, ponieważ wydaje się, że ból zwycięża. Ale ten test to także szansa. Jest to zaproszenie do ponownego odkrycia wiary jako źródła siły i nadziei. I tu pojawia się ważne pytanie, jak możemy się przygotować na ten szok? Odpowiedź jest prosta, ale pełna mocy: modlitwa. Pomaga nam ugruntować się w dobroci, zbudować intymną relację z Bogiem, która podtrzymuje nas nawet w najciemniejszych chwilach. Druga próba, zdaniem Agnese, będzie jeszcze bardziej subtelna, będzie to wielkie kłamstwo, oszustwo tak przekonujące, że nawet najwierniejsi dadzą się skusić. Nadejdzie czas, kiedy prawda będzie wydawać się szaleństwem, a szaleństwo będzie wydawać się prawdą. Żyjemy w czasach, w których informacje rozprzestrzeniają się z zawrotną szybkością. Fałszywe wiadomości, wprowadzające w błąd teorie i puste obietnice materialistycznego szczęścia dezorientują nawet najmądrzejsze umysły. To badanie wymaga czujności. Musimy nauczyć się rozeznawać, aby nie dać się zwieść fałszywym obietnicom świata, który coraz bardziej oddala się od Boga. Aby pokonać tę próbę, musimy zaufać Słowu Bożemu jako kompasowi. Jest niezmiennym i wiecznym źródłem prawdy, które prowadzi nas przez mgłę zwiedzenia. Na koniec Agnes opowiada o najtrudniejszej próbie. To będzie moment, w którym dobro będzie wydawało się pokonane, a siły ciemności zatriumfują. Wielu straci nadzieję, wierząc, że Bóg ich opuścił. Ale powiadam wam, moje dzieci, że w tej właśnie chwili światło Boże zaświeci jaśniej niż kiedykolwiek. Ten opis może wydawać się straszny, ale jest obiecujący. Kiedy wszystko wydaje się stracone, wtedy łaska Boża objawia się najmocniej. Nasza wiara zostanie poddana próbie, ale ta próba uczyni nas silniejszymi, czystszymi i bliższymi sercu Boga. Agnes nie tylko ostrzega nas. Oferuje nam także narzędzia pozwalające stawić czoła tym trudnościom. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się tak, jak nigdy wcześniej się nie modliliście. Różaniec będzie twoją najpotężniejszą bronią przeciwko gromadzącej się ciemności. Każde zdrowaś Maryjo będzie strzałą światła, która przebija ciemność.
Te słowa są zaproszeniem do ponownego odkrycia mocy modlitwy. To nie tylko rytuał, ale prawdziwa duchowa broń, zdolna nas chronić i prowadzić. Oprócz modlitwy Agnes zachęca nas do postu. Ale nie chodzi tylko o rezygnację z jedzenia. Szybko, powiedział, od wszystkiego, co oddziela was od Boga. Pośćcie od gniewu, osądu i egoizmu. Zamiast tego karm siebie miłością, współczuciem i przebaczeniem. Ten rodzaj postu jest zaproszeniem do głębokiej przemiany, oczyszczenia serca i odnowienia naszej relacji z Bogiem. Agnese kończy przesłaniem pełnym nadziei i siły: miłość. Kochaj jak nigdy dotąd. Kochajcie swoich wrogów, módlcie się za tych, którzy was prześladują. To w miłości znajdziesz siłę, aby pokonać wszystkie wyzwania. Kochani, przesłanie Agnieszki to nie tylko ostrzeżenie, ale wezwanie do działania. Jeżeli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Tutaj znajdziesz refleksje, modlitwy z przewodnikiem i aktualne informacje na temat proroczych wydarzeń. Kliknij subskrybuj i aktywuj dzwonek. Razem możemy zbudować wspólnotę światła. Módlcie się szybko, kochanie. Te imperatywy muszą być naszą mantrą. Niech pokój Chrystusowy będzie z wami wszystkimi. Dziękuję za wysłuchanie. Niech Bóg wam zawsze błogosławi.